Siemka, z tej strony Lukas i w dzisiejszym odcinku powiem wam o Fortnite. Po ostatniej aktualizacji Fortnite mi się nie spodobał, bo no, po prostu jakby Fortnite, nie wiem, co się stało, ale zmienili dużo miejscówek na takie halloweenowe. No wiadomo, zbliża się Halloween, wiadomo, trzeba wszystko zmienić. Zmienili władzę na ruiny. Wrócił Midas, wrócili pomakierzy, ale coś jeszcze Fortnite dodało. Ale zanim wróćmy na chwilę do sklepu. Dzisiaj weszli pogromcy duchów z całym zestawem. Mech, Wielka Stopa wrócili, te lotnie wróciły i jest nowa emotka, która wpadła w tym tygodniu jakoś. Dobra, muzyka w tej emotce pochodzi z piosenki The Weeknd Lights, chyba, jeśli dobrze pamiętam. Tak, to jest Lights. To co? Wchodzimy do gry i tak. Nie ma już normalnych trybów solo, pary, oddziału, tylko jest koszmarów czar. Sami zobaczcie, co to jest.
W czasie montowania.
Montowania tego odcinka zauważyłem, że Łukasz nie powiedział, aby subskrybować kanał. Taki jest czerwony przycisk na dole. Zostawiać łapy w górę i będzie więcej takich filmów. No i wysyłajcie donajciki, link w opisie. No widzicie, ja już jestem w gierce. No i zobaczcie, jestem na tym, jak to się nazywa? Na statku, o, może tak to powiem, bo nie chcę powiedzieć nazwy. I zobaczcie, nic nie widać. Nic. Ja mam wszystko na maksa włączone, jasność wysoką i nic nie widać. O, teraz zaczęło coś widać. Oczywiście Battle Bus zmieniony i lecą dwa Queen Jety, nie pięć, a więc... No i polecimy na ruiny, czyli tu, gdzie są władze, o tu.
Tam. I zobaczcie, wszystko jest takie, powiem to inaczej, straszne. I zobaczcie, tam mgła, o Jezu. O Jezu. Dobra. To są zwyczajne gierki, a nie informacje. Nie widać w ogóle tej miejscówki. To jest hit. Taka mgła. Dopiero z 189 metrów ją zauważyłem, więc... A gram na bardzo wysokich... O, już zaczynają strzelać i wiem, że mi się to podoba. No i pierwsza rzecz. O Jezu, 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 Jezus, Jezus, 15 HP, dobra. Gin. Gin. Dobra, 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 dobra. Gin. 15 HP. Dobra. Jak widzicie, są rakietnice w pomagierach. To już jest żart, to jest żałosne. Dobra. O. Dostałem się do sejfu. Nice. No i tu jest, zobaczcie. Pod mapą są ludzie i duchy. Czyli coś dodali. To coś przepotężne. Duchy są za mocne. Za niedługo ja będę duchem. Dobra, idę się nawalać. Dobra, nie wiem, gdzie jest typ. O, o, o. Dobra, będę na kucaku, aby mnie nie słyszeli. Już myślałem, dobra, nawalają. Nawalają się. Dobra. Biorę Tommy Guna. Kampię. O Jezu! Co to było? No i właśnie duchy. Duchy wróciły. Miałem minigana i mnie zabił. Zabił mnie duch. No i teraz ja będę duchem. I zobaczcie. Włączam. Klikam R. Jak wyląduję. Dobra, już wiem. Miałem Tommy Guna. Naprawdę zginąłem. Klikam R.
Dobra. Poczekajcie, idę po tego minigana. Gdzie on jest? Był tam pod schodami. Tak ciężko tym chodzi. Dobra, poczekajcie. Tu był. Poczekaj, wezmę sam z siebie. Dobra, wzięli to minigana. Dobra, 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 dobrze. Aha, tu był ocaleniec jakiś. A poczekaj, a mogę go zabić? Nie. Poczekajcie, co tu jeszcze by wziąć? No dobra. A niech jak będzie walczył. A nie ma, nie ma, nie ma. I zobaczcie, ile tego lutu można zabrać. To jest hit, że duch może tyle sobie zjeść, ja to nic nie daję. Dobra, lecimy stąd, musimy uciec. Ej, dobra, on się nie rusza. On się naprawdę już nie rusza. Myśmy go widzieli, klikam R. Dobra. Miał coś? Nie. Nie ma nic. XD, zabiję chłopa. Dobra, go to gasnące. Na gasnących na pewno jest ktoś. Na pewno jest ktoś, bo już widzę, jak chłopak go tam zabił. Dobra, nie warto, nie warto. Biegnie, biegnie sobie. Biegnie, widzę.
Ale mi bombę sprzedał, dobra. I to wam chciałem pokazać. No ja ogólnie, no jeszcze będzie mi tańczył, dobra. Ja ogólnie nie jestem zadowolony, jeszcze raz pokażę sklep, aby był. Proszę cię bardzo. Ja nie jestem zadowolony z tych duchów, no bo one są zbyt OP, ich praktycznie nie widać. No a co? Ja się z wami żegnam. To były zwyczajne gierki z Lukasem. Zostawcie suba, łapę i pa. A. I jeszcze coś. Ten film zostanie zmontowany w 4K. Elo.